Przede wszystkim taki bardzo pobieżny szkic paraboli, która jest wykresem tej funkcji. Z uwagi na ujemny współczynnik przy x do kwadratu, ramiona są skierowane ku dołowi. I teraz tutaj mamy wartości, które się wznoszą, rosną aż do wierzchołka. Gdybyśmy narysowali oś symetrii tej paraboli, czyli prostą pionową, która przechodzi przez wierzchołek, to ta prosta przecina oś xów. No gdzie? No musi przeciąć właśnie w tej trójce. Przecież przedział monotoniczności to jest zawsze przedział na osi xów i on ma prawy koniec równy trzy. Także pierwsza współrzędna wierzchołka to musi być trzy, natomiast druga współrzędna wierzchołka, dla nas ważna w tym zadaniu, to jest właśnie największa wartość tej funkcji. Tak przy okazji ten punkt przecięcia paraboli z osią y ma drugą współrzędną równą minus szesnaście, bo pierwsza współrzędna jest zero, więc tu się wszystko wyzeruje prócz tej minus szesnastki. Nas jednak bardziej interesuje ten współczynnik b przy x, ponieważ musimy poznać jawny wzór ogólny, kompletny, bez żadnych parametrów, po to, aby wyznaczyć wartość funkcji dla argumentu trzy. Więc musimy poznać to b. Korzystamy oczywiście ze wzoru na współrzędną wierzchołka, na pierwszą współrzędną, to jest dokładnie minus b, właśnie to b, dzielone przez dwa razy a, dwa razy minus dwa, czyli przez minus cztery. Po drodze mamy b czwartych i to jest ta nasza trójka, pierwsza współrzędna wierzchołka. Więc bez problemu bardzo szybko wyznaczamy b, to jest cztery razy trzy, dwanaście. Oto jawny wzór ogólny naszej funkcji minus dwa x do kwadratu plus dwanaście x minus szesnaście. Przed chwilą zapowiedziałem, że q wyznaczamy jako wartość funkcji f dla argumentu x równego p. Od razu wstawiamy trójkę. To jest najlepszy sposób, bo jest jeszcze jeden q. To jest no, sławna minus delta dzielona przez cztery a. Tylko po co to robić, skoro wystarczy podstawić trójkę w to miejsce i szybko obliczyć. Minus dwa razy trzy do kwadratu to od razu dziewięć plus dwanaście razy trzy to by dawało trzydzieści sześć minus szesnaście. Tu mamy minus osiemnaście plus trzydzieści sześć to jest plus osiemnaście Po odjęciu szesnastki dostaniemy dwójkę. Wygląda na to, że q to jest dwójka i właśnie to mieliśmy wyznaczyć, czyli możemy zapisać f max powiedzmy w ten sposób, to jest f od trójki i to jest dwójka i podkreślamy, piszemy odpowiedź. W drugim rozwiązaniu wracam do tej minus szesnastki. Zaraz nam się przyda, tylko zapiszmy wzór tej funkcji, równanie tej paraboli w postaci kanonicznej. Możemy to zrobić, bo mamy wierzchołek, co prawda w połowie jawny, no ale przecież możemy użyć symboli. Więc tak, a, nasze minus dwa, pomnożone przez x minus p do kwadratu plus, no niestety jeszcze nieznane q. Więc przekształcamy, podnosimy do kwadratu minus dwójka razy, uwaga, a minus b do kwadratu, to jest a do kwadratu, minus podwojony iloczyn dwa razy x razy trzy. dwa razy trzy to sześć. sześć x dodać b do kwadratu, trzy do kwadratu to jest dziewięć i dopisujemy plus q. Teraz mnożymy trzykrotnie przez minus dwa. To będzie minus dwa x do kwadratu, następnie będzie minus dwa razy minus sześć, no plus dwanaście x, znamy to z pierwszego rozwiązania. I teraz będzie wyraz wolny. Na początek minus dwa razy dziewięć, czyli minus osiemnaście i dopisujemy to q. To jest wyraz wolny. Gdybym chciał zamknąć w nawias, to musiałbym tutaj zmienić znak, albo zamknąć w nawias z minus osiemnastką i napisać tutaj plus. Nie robię tego. I to jest równe, właściwie teraz zapiszmy to tak śmiesznie trzema kreskami, tożsamościowo równe tej postaci minus dwa x do kwadratu plus bx minus szesnaście. Taka tożsamościowa równość oznacza, że mamy takie same współczynniki przy takich samych potęgach x. No tutaj jest. Wychodzi, że b to dwanaście, ale to nie jest nam teraz potrzebne, ponieważ my od razu możemy porównać coś z tym naszym q. Więc minus osiemnaście plus q jest równe minus szesnaście. Przerzucamy osiemnastkę, dodajemy osiemnaście do obu stron, q jest równe minus szesnaście plus osiemnaście, co daje dwa.